Cześć kochani, korzystając z okazji, że już mam rozłożony aparat, jak to się mówi teraz, nałożoną urodę na twarz, pomyślałam, że po prostu tylko zmienię trochę włosy, nałożę pomadkę. Pokręciłam dla Was przed chwilą właśnie test tuszu z Seventeen, także już pewnie link będzie na dole. I pomyślałam, że mam ochotę coś jeszcze nagrać, mam jeszcze chwilę, dlatego nagram dla Was jakiś tag, coś takiego na szybko. Zastanawiałam się nad nagraniem tagu ten czas dla mnie, dajcie znać, czy macie ochotę zobaczyć ten tag, bo jeśli macie ochotę, to po prostu go nagram. Trafiłam ostatnio na tag 15 dziwnych pytań, które znalazłam na kanale ASD 525, którą serdecznie pozdrawiam, bo chyba czasem mnie też ogląda. I tutaj u niej właśnie w opisie pod filmikiem znalazłam pytania. Nie przygotowywałam się, ten filmik u niej oglądałam jakieś kilka dni temu, także do końca tych wszystkich pytań nie pamiętam, ale postaram się dla Was na nie szybko, zwięźle odpowiedzieć. Także dajcie kciuki w górę, jeśli lubicie tagi i jeśli macie propozycję, żebym jakiś dla Was nagrała, których jeszcze u mnie nie ma, to piszcie w opisie. Pytanie pierwsze, czy masz jakieś dziwne przezwisko, którego używa tylko Twoja rodzina?
Na dole.
I powiedziałabym, że tak, mam. W sumie to mój tata mówi na mnie Kaśka. Nie pamiętam, kiedy on do mnie powiedział ostatni raz Ania. Także Kaśka. Mój brat mówi do mnie siostra, mama do mnie mówi po prostu Ania, ale takie przezwisko, którego używa rodzina, to zdecydowanie Kaśka. Nie wiem, skąd to się wzięło. W ogóle miałam być Agnieszka, a jestem Ania, Agnieszką mam na drugie. Drugie pytanie, czy masz jakieś dziwne nawyki? Nie wiem, czy to można nazwać nawykiem, ale zaczynam i kończę dzień z Instagramem, jestem od niego uzależniona. Pierwsze co robię rano, jeszcze zanim, wiecie, się ogarnę, do końca oczy otworzę, przewijam, patrzę, co tam ciekawego dodałyście, coś tam ciekawego dzieje, także to jest chyba taki mój <laughs> dziwny nawyk.
Nawyk.
Trzecie, czy masz jakieś dziwne fobie? Raczej nie mam fobii, nie ma czegoś na czym punkcie bym miała jakąś właśnie obsesję, fobię, czegoś, czego bym się bała, ani pająki, ani wysokość, czy nie wiem, czy ciemność, jakoś mnie nie przeraża, także jestem dzielna <laughs> i nie mam żadnych fobii. Czwarte pytanie, jaką piosenkę potajemnie uwielbiasz i śpiewasz, kiedy jesteś sama? No, kiedy jestem sama, też kiedy jestem w otoczeniu ludzi, którzy mnie akceptują, śpiewam oczywiście Weeknd, ona tańczy dla mnie. Uwielbiam tę piosenkę, zawsze się przy niej tak wygłupiałam, puszczałem przy niej po prostu moje wszystkie hamulce. No i niedużo by brakowało, żeby ta piosenka była moim pierwszym właśnie tańcem na moim weselu, ale ogarnęłam się, nie chciałam robić siebie, wiecie, pośmieliska i cyrku przy okazji. Także stanęło jednak na czymś innym, ale Weeknd i ona tańczy dla mnie to jest zawsze coś, co mnie podrywa po prostu do tańca.
Pytanie, co najbardziej
Najbardziej Cię irytuje? Najbardziej mnie irytuje Kiedy ktoś jest taki przymulony, kiedy ktoś nie odpowiada od razu na moje pytanie, kiedy kogoś pytam o coś dwa razy i czekam, oczekuję odpowiedzi, to mnie strasznie irytuje. Zresztą na temat tego, co mnie irytuje, już nagrałam dwa osobne filmiki, czyli 20 rzeczy, które mnie irytuje, podlinkuję Wam na dole. Dosyć lubiłam nagrywać te filmiki, ponieważ sporo z Was udzieliło się też w komentarzach, co mi się podobało, bo lubię właśnie, kiedy Wy też jakby rozmawiacie ze mną w tej formie komentarzy pod spodem. Także większa garść rzeczy, która mnie irytuje, to znajdziecie właśnie w opisie pod spodem filmiku, ale na pewno kiedy ktoś jest taki przymulony i muszę oczekiwać, po prostu muszę prosić kilka razy o udzielenie odpowiedzi. Czy masz jakieś nerwowe nawyki? Czy ja wiem? Pewnie osoby, które mnie znają, powiedziałyby, że jakieś mam, ale tak na teraz, tak na szybko do głowy raczej nic mi nie przychodzi. Nerwowe nawyki. Raczej mam po prostu nawyki, ale czy jakieś nerwowe, to chyba nie. Także do tych, którzy mnie znają, oglądają, to napiszcie, chętnie się dowiem. Siódme pytanie, po której stronie łóżka śpisz? Po lewej. Tak, tutaj to jest moja strona. Jakoś tak mi lepiej.
Po prostu.
Ósme pytanie, jaki był Twój pierwszy pluszak i jak się nazywał? Pamiętam, że do tej pory chyba mam taką lalkę, taką szmaciankę, ale bardzo ładną. Tak mi się wydaje, że moja mama jeszcze ma, nazywała się Ula i to była taka Indianka i miałam jeszcze dwie, to nie był pluszak, ale to były lalki. Jedna się nazywała Gabrysia, druga się nazywała Tola. Pamiętam, że te lalki kosztowały kiedyś kupę kasy, że to były droższe rzeczy, ale tam gdzieś tata mi je z zagranicy przywoził, także miałam takie lalki, ale taki plusz, a taka szmaciana zabawka to była Ula, taka właśnie moja Indianka z długimi nogami, z długimi włosami. Później pamiętam, że było coś takiego, że jej włosy, ta peruka jakby odpadły te warkocze i mi tak było jej szkoda i przyszywałam te włosy, także pamiętam. Jestem ciekawa, czy dalej jest ona gdzieś tam u mnie w piwnicy schowana.
Dziewiąty.
Jaki napój zawsze... Dziewiąte pytanie, jaki napój zawsze zamawiasz w Starbucks? Nie lubię Starbucks, uważam, że tam wszystko smakuje tak samo, ani to kawa nie smakuje, dla mnie jest sam cukier z cukrem, wymieszany z cukrem, jest drogo, nie smakuje mi te pumpkin spice latte, to już po prostu jakieś, nie wiem, co dziewczyny w tym widzą. Ja ogólnie Starbucksa nie lubię, jeśli już na kawę, to Donero. Tam lubię kawę, tam lubię mokkę, także jeśli dziś najczęściej zamawiam mokkę. Dziesiąte pytanie, jaką urodową zasadę uznajesz, ale właściwie nigdy się do niej nie stosujesz? To na pewno uważam, że brwi są ramą twarzy. Wiem, że moje brwi często różnie wyglądają, jedna, wiecie, bardziej do góry, druga bardziej w dół. Są może nie krzywe, asymetryczne, mam zawsze problem, żeby je ładnie wyrysować, ponieważ naturalnie tam mam dosłownie 5 włosów na krzyż i są takie jasne, że gdybym nałożyła sobie pełny makijaż i nie zrobiła brwi, to wyglądałabym, jakbym była po jakiejś chyba chemioterapii. Tfu.
Także regulacja brwi, nienawidzę tego robić też. Na tą chwilę tutaj po prostu mam taki krzak z brwi do ogarnięcia, do wyrwania, ale za tydzień przyjeżdża Agnieszka i obiecała, że mi zrobi z brwiami porządek, także uważam, że bardzo ważne jest to, żeby brwi były ładnie wyregulowane, żeby były ładnie zaznaczone, zaznaczyć się staram ładnie, wychodzi to różnie, ale cały czas się uczę, ale nienawidzę ich wyrywać. Już nie wyrywałam brwi, nie pamiętam, kiedy ostatni raz to robiłam. Już wyglądają z bliska naprawdę niezbyt, niezbyt ciekawie. 11. pytanie, które jest naprawdę dziwne. W którą stronę odwracasz twarz podczas prysznica? W prawo. Jakoś tak od razu wiem, że w prawo, nie w lewo, ale nie wiem czemu. To było dziwne pytanie, ale taka jest właśnie odpowiedź. 12. Masz jakieś dziwne zdolności fizyczne? Mam dwie takie rzeczy. O jednej Wam powiem, ale nie pokażę, bo mogłoby to wywołać przeróżne reakcje. Otóż ogólnie jeśli chodzi też o mój język, ponieważ tutaj właśnie w tym filmiku też była mowa o języku, tylko że był, pamiętam chyba, że bardzo długi. Mój język jest bardzo popękany, wygląda wręcz jak tak, abyście wzięli taką gąbkę do mycia ciała czy do mycia naczyń i byście ją tak otworzyli, czy się nie otworzyli, naciągli taki półokrągły kształt. W tym momencie widzicie tą całą jej jakby strukturę i mój język wygląda w ten sam sposób. Wygląda może dosyć obrzydliwie, w żaden sposób nie przeszkadza. Najdziwniejsze pytanie, jakie było z tym związane, to to, czy wchodzi mi jedzenie w język. Nie, nie wchodzi mi, w życiu mi to nie przeszkadza. Po prostu kiedy byłam mała, dostałam jakąś za mocną dawkę jakiegoś leku i ponoć po tym to się stało, czy właśnie coś, jakoś taka była ta historia. Ale mam taki właśnie dziwny język i kiedy kogoś dłużej poznaję, to mu to czasem pokazuję, nie każdemu oczywiście, bo nie jest to rzecz, którą każdy musi widzieć, ale mam okropny, obrzydliwy język, nigdy bym nie mogła sobie zrobić kolczyka w języku, bo no, wyglądałoby to strasznie. SMS. Ble, ble, ble. A drugą rzeczą, kiedyś wypadł mi, nie wypadł mi, tylko tak bardziej sobie naciągłam tutaj właśnie ramię z barku i pokażę Wam, co potrafię robić. Nie widać, ale potrafię robić coś takiego, że jakby ta część właśnie ręki tutaj mi tak przeskakuje. Mnie to w żaden sposób nie boli, nigdy mi to nie wypadło. Po prostu chyba kiedyś byłam młodsza, to wieszając się na drzewie, powiesiłam się na jednej ręce i <laughs> ktoś mi tutaj po prostu przeskoczył, ale mnie to nigdy nie bolało. Na jakieś zmiany pogody też nie odczuwam jakiegoś bólu w tym miejscu, ale to jest taka moja dziwna rzecz. Nie potrafię zwinąć języka w trąbkę, Nie wiem, potrafię jeszcze zrobić coś takiego, tak od razu. Nie wiem, czy część ludzi na przykład tak nie potrafi od razu robić. To są chyba geny recesywne czy dominujące, ale tu nie o tym filmik. Kolejne pytanie. Czy masz ulubione powiedzenie, wyrażenie, które ciągle powtarzasz? Może nie, które ciągle powtarzam, ale też uważam, że nic się nie dzieje bez przyczyny. Też to było tak tutaj powiedziane właśnie w tym filmiku, że nic się nie dzieje bez przyczyny, że wszystko się dzieje po coś, że nawet jeśli spotyka nas dużo złych rzeczy, to tylko po to, żeby w końcu było coś dobrego. Także nic się nie dzieje bez przyczyny i zawsze po fali jakichś niepowodzeń przychodzą, wiecie, jakieś małe czy większe sukcesy, że nie warto się poddawać, zawsze mówię, że warto być sobą, że nie warto się otaczać ludźmi, którzy nas irytują. Także jeszcze nie oceniaj innych, nie oceniaj innych, żyj swoim życiem, patrz sam na siebie. To są takie moje motta. I ostatnie pytanie, w czym śpisz? Śpię w takich piżamach z Primarka. Takie, ja bym powiedziała, długie podkoszulki przed kolano z różnymi nadrukami. <laughs> Mam tych piżam chyba z 8-10 i jeszcze planuję sobie kupić jakąś specjalnie świąteczną. One są po 4,5 funta, są ze świetnej jakości materiału zrobione, bardzo fajnie, wygodnie się w nich śpi. No są takie wieczory, że śpię w trochę innych rzeczach, ale o tym Wam opowiadać nie będę. Ale ogólnie bawełniane piżamki z Primarka rządzą, także dajcie znać, czy 15 dziwnych pytań, 15 dziwnych takich głupkowatych, może trochę się dowiedziałeś czegoś o mnie, odpowiedzi się Wam podobało. Oraz może jeśli macie ochotę, napiszcie mi w odpowiedzi, co Wy zamawiacie ze Starbucksa oraz jak się nazywał Wasz pluszak z dzieciństwa. Jestem ciekawa, miło będzie mi, jeśli będę mogła też Was trochę bardziej poznać. Ja Was już zapraszam do kolejnych filmików oraz pozdrawiam. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.